Pozwólcie, ponieważ już się rok szkolny kończy, już podobno są oceny nawet wystawione, że od myśli najbardziej banalnej dzisiaj zacznę. Otóż wczoraj w naszym kościele było 5 ślubów. Sporo, i chrzty jeszcze były. No najczęściej po takim trudnym dniu, ciężkim, to trzeba się położyć na kanapie. Ale namówiono mnie, żeby pójść na spacerek z przyjaciółmi. To też, no, poszliśmy na spacer po ulicach Warszawy. I słuchajcie, czegoś tak pięknego jak wczorajszy wieczór w Warszawie, czy gdzieś w innych pewnie miejscach podobnie, to już dawno, dawno nie widziałem. I wiem, że to banał straszny, ale chciałem i siebie, i was zachęcić, żeby te bo sobie tak myślę, a może to jest w ogóle najpiękniejszy wieczór w całym roku, albo te dni dzisiejsze, następne, aż do Świętego Jana, do 24 czerwca, najdłuższego dnia. Słońce według mojego telefonu zachodzi o godzinie 21, ale ja patrzę, o wpół do dziesiątej jeszcze szarówka była. I wszyscy się uśmiechają. Słuchajcie, wystarczy, że słonko zaświeci, większość wyjechała z Warszawy, a w tych knajpkach mnóstwo młodych, starych siedzą i cieszą się, bo świeci słonko. Przepraszam, to banał zupełny, ale sobie tak myślę, żeby przez nasze zajęcia, ich nawał, żeby nie utracić być może najpiękniejszych dni tego roku. To tak na początek. A przechodząc do tematu, do Dnia Ojca, to zacznijmy od Dnia Matki, Babci i Kobiet. No, to wiadomo, jest bardzo uroczysty dzień, dlatego że kobiety przez całe wieki gdzieś były, no, mężczyźni decydowali o wszystkim. No i nasze czasy, szczególnie wiek XXI, pokazał, że kobiety wspaniale sobie dają radę w takich dziedzinach, o których jeszcze do niedawna myśleliśmy, że są niemożliwe do osiągnięcia. W sporcie, w polityce, w armii. W Izraelu ich chłopcy i dziewczęta służą w armii. Tak, bardzo sobie dobrze te żołnierki dają radę, a tu przychodzi czasami pani Urszula ze służby granicznej i mówi mi, że 30% służby granicznej to są kobiety, dlatego że kobiety mają w sobie taką łagodność. Tak więc mówię dzisiaj o kobietach, ale po prostu kilka lat temu ksiądz Boguś Jankowski, do niedawna szef Dobrego Miejsca, teraz tutaj rządzi nami ksiądz Paweł, ale ksiądz Boguś, widząc to, że kobiety wszystko potrafią, a my mężczyźni po prostu jesteśmy ginącym gatunkiem, no, ojcowie, mężczyźni, i pomyślał, żeby w związku z tym urządzić taki uroczysty Dzień Ojca. I już nie wiem, który to dzisiaj ten Dzień Ojca, jakiś tam kolejny, ale w każdym razie też chciałbym się włączyć w ten Dzień Ojca, bo też uważam, że my mężczyźni jesteśmy już ginącym gatunkiem i wobec kobiet, które <laughs> wszystko naprawdę potrafią i robią wielokrotnie to lepiej niż my, no to aż się dusza rwie do tego, żeby powiedzieć, no ojcowie, spróbujmy tam, <laughs> nie wiem, wstać wcześniej albo tam no, oderwać się od telewizora, od tych meczów, tam jakichś transmisji sportowych czy innych. No, to ta sama scena tych pięciu ślubów skłania mnie też do kolejnej, już trzeciej refleksji, chyba ostatniej, żeby was nie przemęczyć. Otóż kiedy w naszym kościele odbywają się śluby, to w tych ławach najczęściej zasiadają rodzice, a młodzi tam w takich uroczystych fotelach. I ja mam zawsze od ołtarza najlepszy widok na młodych, a potem na rodziców. I zawsze, prawie na każdym ślubie robię losowanie, kto do kogo należy. No i jak się łatwo domyślacie, bardzo łatwo jest odgadnąć. No, oczywiście zdarzają się wpadki, tak, ale podobieństwo czasami do swoich rodziców jest uderzające. Szczególnie to podobieństwo widzimy w drugiej połowie życia. Czasami tu jest moja siostrzyczka Hanusia, my się zbieramy w takiej pobożnej grupie z duszpasterstwa z kościoła świętego Stanisława Kostki. Ono się tak może niezbyt elegancko nazywało Świętą Kupą i przychodzą też dzieci tego naszego pokolenia. I widać dopiero wówczas, jak wielkie jest podobieństwo, jak bardzo jesteśmy wrośnięci w mamę i w swojego ojca. No to też rozumiem, że to jest myśl banalna, ale to wszystko zachęca nas do tego, żeby taki Dzień Matki, ale nie tylko Dzień Matki, ale teraz Dzień Ojca, formalnie on jest obchodzony 23 czerwca. Pomocą w tej organizacji tu tych kiermaszy, tych różnych tam straganów okazał się Szef i właściciel firmy Byś, no, która tam te śmieci wywodzi. Znakomita postać, pan Wojciech Byśkiewicz. On to wszystko w dużym stopniu sfinansował i chcemy mu gorąco podziękować. A mówiąc o tym ojcostwie dzisiaj, o podobieństwie, to zacząłem szperać od wczorajszego wieczora, na czym to podobieństwo polega. No i jak pewnie wszyscy wiemy, za rok będzie równo 20 lat od przełomowego odkrycia, kiedy to 7 największych państw świata przy udziale 600 laboratoriów odczytało cały genom człowieka. Jest jakieś miliardy tych DNA, które potem są taką mapą do tego, że możemy rozpoznać, że jesteśmy dziećmi swoich rodziców. No i pamiętam mojego kolegę, który tak miał wątpliwości, czy jest biologicznym dzieckiem swojego taty i zamówił takie badanie. Sprawdziłem, kosztuje 600 zł, ale takie lepsze nawet do 2000. Można tam, nie wiem, tam splunąć na znaczek, czy tam jakichś wymazów dokonać, zdaje się patyczkiem w jamie ustnej, wysłać to gdzieś daleko i wtedy patrzymy na to DNA. To DNA, które pokazuje nam na przestrzeni jakby wieków, jak migrowali ludzie, czyim jestem dzieckiem, kto jest moim ojcem, kto jest moją mamą. Uważam, że to wspaniały wynalazek. No ale potem zacząłem też sięgać w internecie po wiadomości o tym, że tak naprawdę to my znamy z tego gigantycznego genomu tylko 2% funkcji, które spełniają te geny. A te 98 to w ogóle nie wiadomo, po co one są. Ale mam nadzieję, że naukowcy dalej pracują i będziemy coraz lepiej poznawać nasze korzenie. To jest jak gdyby jedna strona, że ten mój kolega chciał poznać, czy na pewno jego ojciec jest jego biologicznym ojcem. Wyników nie zdradzam. Ale zdarza się, a może jest to jeszcze częściej stosowane, że ojciec nie wie, czy jest ojcem swojego dziecka. To tak zwany test na ojcostwo. No i wtedy też porównuje te materiały genetyczne i można w ten sposób stwierdzić, no, czy jest biologicznym ojcem swojego dziecka. Dlaczego o tym wspominam? Dlatego, że sobie myślę, no, mamy Boga w niebie i jakie DNA ma Pan Bóg?
No, może to głupie pytanie, ale tak sobie właśnie od wczoraj myślę, to DNA Pana Boga. No, pewnie ono ma troszkę inny charakter niż te białka, jakieś nukleoidy, czy dobrze już nie pamiętam, jak to się fachowo nazywa. W każdym razie DNA Pana Boga to pamiętamy Jego święte imię. Jestem, który jestem, jestestwo, źródło życia. Myślę, że to może być takim DNA Pana Boga. A drugie, no, objawione szczególnie w Nowym Testamencie, imię Ojca, imię Pana Boga, tak na dobrą sprawę, to jest miłość. Pamiętamy stworzenie, gdzieś sobie wypisałem rano z Księgi Rodzaju. Rzekł Bóg, uczyńmy człowieka na nasz obraz, podobnego nam. Niech panuje nad rybami morskimi, ptactwem, bydłem, ziemią, wszystkimi zwierzętami. Stworzył więc Bóg człowieka na swój obraz. Na obraz Boży go stworzył. Stworzył mężczyznę i kobietę. Po czym Bóg im błogosławił, mówiąc: bądźcie płodni, rozmnażajcie się, byście zaludniali ziemię i czynili ją sobie poddaną, byście panowali nad rybami morskimi, nad ptactwem powietrznym, zwierzętami pełzającymi po ziemi. A Bóg widział, że wszystko, co uczynił, było bardzo dobre. I tak upłynął wieczór i poranek, dzień szósty. Stworzenie człowieka na obraz i podobieństwo. I teologowie łamią sobie głowę już od niepamiętnych czasów. Gdzie jest to podobieństwo? No, dostrzegamy działanie Pana Boga, potem patrzę w lusterku na siebie, no, podobieństwa nie dostrzegam. No. No i właśnie, jak ustalić to podobieństwo, jaki ono ma charakter? Dawniej pamiętam jeszcze, jak się przygotowywałem do pierwszej Komunii Świętej, to żeśmy na pamięć musieli opanować, że to podobieństwo to jest rozum i wolna wola. No być może, no ale Pan Bóg to jest Pan Bóg, a człowiek to jest człowiek. I dopiero kiedy przyszedł Jezus Chrystus, Syn Boży, dopiero żeśmy odkryli jakby na czym polega to właśnie obraz i podobieństwo w Bogu. Jezus Chrystus jest prawdziwym Bogiem, prawdziwym człowiekiem i Synem Boga. I w Jego historii, w Jego Ewangelii możemy dostrzec ten właśnie element obrazu i podobieństwa. No i kiedy obraz Jezusa przeniesiemy na nasze doświadczenie codzienne, no też widzimy, że ten test DNA, który byśmy sobie zrobili, wypada Wypada no mizernie. Na początku zróbmy test DNA w stosunku do Boga Ojca nas. No, wychodzi, że przez Jezusa jesteśmy braćmi Jezusa Chrystusa i dziećmi Boga Ojca. Ale sobie, słuchajcie, nie wiem, czy to ja mogę w Kościele takie rzeczy mówić, ale sobie pomyślałem tuż przed mszą świętą, a jakby Pan Bóg taki test zrobił w stosunku do mnie, no i by mu wyszło, słuchaj, no po prostu, no, wybacz, kochany, ale <laughs> no, nie widzę podobieństwa do mnie. No. I jest takie zdanie, co prawda odnoszące się do Jezusa, ale myślę, że dzisiaj możemy je też odnieść do Pana Boga. Każdego, kto się przyzna do mnie, mówi Jezus, przed ludźmi, przyznam się i ja przed moim Ojcem, który jest w niebie. No a kto się nie przyzna do Jezusa, ten, no to się Jezus przed swoim Ojcem nie przyzna. Tak więc dzisiaj zawieśmy to pytanie, dlatego że Pan Bóg, jak wiemy, ma miłosierdzie bezgraniczne i nawet jak ten test wypadnie wobec mnie mizernie, to tego podobieństwa, to i tak myślę, że możemy zbliżyć się do samego Boga. I na koniec, tu jeszcze pyknę na tym ekranie, jak się uda, to jest wczoraj zrobiona fotografia na pocieszenie. To jest jedna z czterech gniazd jerzykowych na wieży naszego kościoła. I wczoraj właśnie przyszedł na świat, wykluł się pierwszy jerzyk. Tam widać taki maleńki różowy, to jest pierwszy jerzyk. Trzy jajeczka są. Dlaczego chciałem wam pokazać tę fotografię? Dlatego, że jak pamiętacie, genialne jerzyki polegają i geniusz polega na tym, że zawsze latają, śpią w locie, jedzą w locie, kochają się w locie, co tam jeszcze w locie? No wszystko w locie, prawda? Dzień i noc. I tylko jedyny okres, ten okres lęgowy, to jest chwila, kiedy możemy obserwować te niezwykłe, piękne ptaki. I obserwowałem dłuższą chwilę, jak się zmieniali rodzice. Czy to jest ojciec, czy matka, tego nie wiem, ale doczekałem zmiany, więc być może jest to tatuś tego małego pisklaka, ponieważ siły <laughs> wśród tych ptaków są podzielone. Tak więc patrząc na tego wiecznie latającego ptaka, który jednak siada na chwilę w swoim gnieździe, żeby pisklaki mogły przyjść na świat, wspominajmy nasze mamy, naszych ojców i kierujmy nasze modlitwy do naszego Boga, Ojca, który jest w niebie. Amen. Wyznajmy.